Elo, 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 witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Karllik. I dzisiaj, hech, jak to mówią, zaszalejemy. Uwaga. Okej. Mamy karnecik. Ja się mega cieszę. Zacznijmy od początku. Dobra, to. dwieście siedemdziesiąt pięć monet. To, dobra, dobra, no może od początku zacznijmy od tego, co ja uwielbiam. Cornelius. Mamy Corneliusa, widzowie. Ja nie mogę. To jest super. Te wszystkie moce będziemy później do niego dodawać. Tylko jeszcze odznaka. Odznakę wszystkie, które mogę. Odblokuję. Cornelius. I ikonę gracza, którą przez, za chwilę założę. Dobra. Odblokujemy od początku. To, o widzowie, ja nie mogę. Jak fajnie. O, odblokujemy za chwilę jeszcze Stu. Stu. No już mnie stać na ulepszenie Shelly. Ale ulepszymy za chwilę Corneliusa. Jeszcze błyskotki. Ja się mega jaram, widzowie. Naprawdę nie wiecie, jak się cieszę. czterdzieści pięć dziewięćset. Ostatnie błyskotki. I uwaga. I będę mógł teraz zbierać na legendę. Ja nie mogę. Leon. Wybierz.
Time to brawl!
Do dzieła. Dobra. No i fajnie. O, mamy nawet nowy sprayik. Fajny, legendarny. To się szanuję. To się cieszę. Do Leonka lecą. Leonka na stówę nie odblokujemy, ale, ale ja się i tak mega cieszę. No i tutaj jeszcze Cornelius. Mamy może nie cały karnet, ale bardzo dużo i tak tego karnetu. Tak, wszystko, łe, łe, łe. No i mamy. Myślę, że wam się filmik spodobał. Misje specjalne. Wygraj piętnaście bitew. Ale piękny mamy skin. Wow, patrzcie. No ładny. A my mamy dwóch nowych zadymiarzy i z tego się chyba najbardziej cieszę. I ulepszamy.
Your
Który ósmy poziom. Cornelius szybko przeskakuje przez elementy terenu ładunki trzy. Następnie wystrzeliwuje trując grzyby. To to chyba kupimy. Do dziewiątego go ulepszymy. Tak zakładałem.
Żeby miał to. Te, trafienie tego samego celu drugim grzybkiem zadaje trzydzieści. Okej. Po użyciu superataku Korea przywołuje do krainy cieni trzy grzybki, które po podniesieniu leczą sojuszników i obniżają. Dobra, ja to. No i mamy Corneliusa, fajnie. I teraz widzowie, nie stać. Ajajaj, ja już pomyślałam, że będzie mnie stać. No trudno. No to mamy fajnie wymaksowanego Corneliusa. Teraz jeszcze zmieniamy tutaj na, na to, bo mega ładnie mi się to bardzo podobało. <clears throat> No i jeszcze tutaj zmieniamy, no, Corneliusa. Corneliusz. E, tutaj jeszcze emotki to mamy do Corneliusa damy. To. No i jest fajnie. Hmm. No i fajnie to wygląda. Dobra. Ja się mega cieszę, widzę. Jeszcze zagramy jedną arenkę Corneliusem. Zapraszam w ogóle do klubu Ziomeczki. Naprawdę dobra atmosfera. W pierwszym klubie, w którym jestem, jest taka dobra atmosfera, naprawdę. Wbijamy y, Corneliusa na dwudziestą piątą rangę. Na razie, na początku może na dwudziestą i w ogóle mamy dziesięć tysięcy pucharków. To też mega fajnie. Zagramy pierwszą rękę Corneliusem. Jeszcze może sprawdzę, jest jakiś fajny skinek. A, no i zapomniałem, widzowie. Zapomniałbym. Patrzcie, ile ja mam błyskotek. Trochę tego mam. Więc mamy tutaj M. I moim zdaniem najładniejszy skin, jaki jest. Czyli to kupujemy. I ja nie mogę. Ile to się na tym odcinku.
I'm only here for the trophies.
O, Emz nowy ten. No i ja nie mogę, ale fajnie.
I'm only here for the trophies.
Jeszcze tylko sprawdzę mm, Emz i założę y, ten, nie to. Y, jest założona, dobra. No i fajnie. Fajną Emz mamy, popatrzcie ogólnie.
I'm so overpowered.
No mega ładna.
About this.
Następny, co będę kupywać, to kupię za dwieście siedemdziesiąt pięć, to kupię, bo to mega ładny skin jest. W sumie teraz bym mógł kupić. A wiecie co, widzowie? A wiecie co, widzowie? A to, widzowie. Tak. I mega ładna kolejna. Dobra, ognisty Spike. Ratuje na ryneczek Lidla. No i ma się. Dobra. Czyli mega fajny Zagram jedną arenkę Corneliusem na waszych oczach, żebyście sobie zobaczyli. Zobaczymy, ile on w ogóle zadaje, bo pierwszy raz nim w ogóle gram, no. No i tak, tam jest Nani, Nani zadaje bardzo dużo H P. Jeżeli przejdziemy blisko skrzynki, to będzie bić skrzynkę zamiast mnie. I co? Co będzie to? Wow! Co jest? Ej! Nie sądziłem, że mnie nie zabije. Czyli tym mogę przeskakiwać, patrzcie. No i fajnie. Jak on fajnie bije, co jest? Nie, ej, dobra, ja tym będę grać następnym razem. No ja nie mogę, no pięknie. Co, co, co? Łokol. Ale Kolcik niestety. No takie życie, Kolcik, że jak masz Corneliusa, no to no takie życie, no co mi poradzić. O, i niechromatyczny, to będzie fajna bitwa, ale chyba już <coughs> wiadomo, kto wygrał. Niestety. Albo straci bramkę. Ja nie mogę. No piękny to jest, piękny Cornelius jest naprawdę. Jeszcze będę teraz dobijać sześćdziesiątą rangę, to będę mieć tego. To jest też mega ładny skin. W poprzednim sezonie pięćdziesiąt jeden, na razie dopiero się zaczął sezon, a ja już mam te, więc no mega fajnie. I mam kilka fajnych skinów. Jeżeli filmik wam się spodobał, zostawcie lajka i suba. Trzymajcie się mocno, bo pozdrawiam was bardzo mocno. Pa.